Siema, dzisiaj fajny dzień. E, musimy przetransportować Chargera do serwisu. Auto dopiero przypłynęło, także musimy zrobić mu jakiś dobry przegląd, wymienić oleje, poprawić kilka drobnych rzeczy. E, na miejscu odbierzemy Mustanga Mach jeden z sześćdziesiątego dziewiątego roku, który też zaraz po przybyciu, e, poszedł na przegląd, podstawowy serwis. No, zeszło się troszkę dłużej, ale to o czym może później troszkę opowiem. E, najważniejsze, że zaraz go odbieramy i, e, cóż, no zapraszam Was. Zabierzemy Chargera do serwisu, tam odbierzemy Mach jeden i zaprowadzimy go do diamentowej ochrony lakieru na detailing. Także myślę, że mm, fajny dzień, żeby Was zabrać ze sobą. <laughs> Także zapraszam. No dobra, ci, którzy znają mnie dłużej, wiedzą, że czarny Charger z sześćdziesiątego ósmego roku z czterysta czterdziestką e, to było od zawsze moje największe motoryzacyjne marzenie. Także możecie sobie tylko wyobrazić, jak bardzo się jaram tą chwilą, e, tym, że mam okazję właśnie jechać takim autem. E, co prawda do, tylko do serwisu to będzie krótka przejażdżka, ale mimo wszystko e, takie chwile mnie napędzają. Właśnie za to kocham to, co robię i to jest najprzyjemniejsza część mojej pracy, ale e, słuchajcie, e, jeśli macie już nakreślony, e, wizję tego, jak się czuję, to czas powiedzieć trochę o tym samochodzie. Musicie mi wybaczyć, że jestem trochę e, podekscytowany, ale chyba sami rozumiecie. W każdym razie e, Charger z sześćdziesiątego ósmego to jest jedyny Charger e, drugiej generacji z okrągłymi tylnymi światłami e, i czystym przednim grillem, bez żadnej przegrody. E, auto, które w, uciekało Mustangowi w filmie Bolid, także ikona. E, ten grill jest po prostu obłędny e, i jest naprawdę mega wyjątkowy. E, szczególnie podkreślę, czarny z sześćdziesiątego ósmego z czterysta czterdziestką pod maską. Także jak tylko pojawiło się to ogłoszenie, to wiedzieliśmy, że musimy działać. E, zdjęcia nie były najlepsze, nie pokazywały szczegółów, także Nie było czasu też na organizowanie lotu na inspekcję, bo właściciel powiedział, że za trzy dni chce mieć kasę, bo odpala nowy biznes i to jest jeden z warunków jego umowy. Także no powiedział nam, że auto jest naprawdę w bardzo dobrym stanie, ale e, każdy tak mówi o swoim samochodzie. E, ciężko czasami dostrzec wady w aucie, które się kocha, no ale mimo wszystko zdawaliśmy sobie sprawę z tego, jak ciężko jest znaleźć takie auto, szczególnie jeżeli ma klimatyzację, wspomaganie kierownicy i wspomaganie hamulców, e, to byliśmy w stanie podjąć to ryzyko i czekać trzy miesiące i zastanawiać się, co do nas przyjedzie. Także e, gdy, gdy on przyjechał, to muszę wam powiedzieć, że przerósł moje oczekiwania. Pierwszy raz samochód kupiony w ciemno okazał się lepszy niż zakładaliśmy. Po prostu to auto jest mistrzowskie. To jest auto z Kalifornii, więc nigdzie nie ma ani grama rdzy. Podwozie jest zdrowe, całe zawieszenie jest jak nowe. E, układ wydechowy jest nowy, ma headersy, więc brzmi naprawdę dobrze i cały ten piękno tego bulgotu czterysta czterdzieści wydobywa z siebie. E, każda śrubka pod maską wygląda dobrze. E, wnętrze nie ma o co się przyczepić. E, ma, ma kanapę z przodu, także już e, <laughs> nie mogę się doczekać, aż e, z żoną będziemy jeździć na randkę przytuleni e, pod rękę. E, także no, auto jest po prostu mistrzowskie. Jadę z nim właśnie teraz na serwis, no bo jednak mimo wszystko nie ma pięćdziesięcioletnich aut, które e, są w stu procentach idealne. No tutaj mamy do zrobienia jakieś drobnostki, naprawdę drobnostki. Światła mijania, światła wsteczne, wymiana olejów i tak dalej. E, same marginalne rzeczy w stosunku do tego, że to jest pięćdziesięcioletni samochód, to jest naprawdę, naprawdę nieźle. No już wiem, jak ciężko będzie mi się z nim rozstać, jak znajdzie nowego właściciela. No ale taki jest biznes, nic nie zrobisz, cieszę się tą chwilą, póki jest ze mną. E, także no cóż, zaraz e, dojeżdżamy do serwisu, zmieniam się, e, przesiadam się w Mach jeden z sześćdziesiątego dziewiątego roku, która też prosto po transporcie trafiła na przegląd. Serwis tam się zeszło troszkę dłużej e, niż zakładaliśmy, ale <laughs> tyle lat ja nadal się nie nauczyłem, że, że zawsze schodzi się dłużej niż się planuje. No cóż, e, dobra, czekajcie, zaraz wsiadam w Macha, o którym też wam trochę opowiem. A auto jest naprawdę bardzo fajne, bo ma kilka fajnych e, gratów pod maską, także e, czekajcie na Macha. Ale to jest dzik.
Dobra, wracamy machem, ale to jest diabeł! Słuchajcie, e, oddałem, nie jeździłem nim jeszcze, jadę nim tak naprawdę pierwszy raz, bo od razu z urzędu celnego trafił na serwis. E, tak jak każdy zresztą z naszych samochodów, żeby go dobrze obejrzeć, powymieniać jakieś tam płyny. No tutaj była jeszcze do zrobienia elektryka, e, bo nie wszystkie wskaźniki działały tak jak należy. Potrzebował regulacji. E, także no warto było czekać, trochę dłużej się zeszło niż planowaliśmy, ale e, no jest konkretnie. I tutaj zobaczcie, wszystkie wskaźniki działają. E, działa nawet zegarek. Radio też oczywiście działa, chociaż nie wiem po co tutaj przy tym wydechu. E, poprosiłem też chłopaków, żeby wymienili te wszystkie szkiełka na, na nowsze, ładniejsze. E, jest też nowa ta okleina, drewnopodobna. No w środku wygląda jak nowy. Jedynym, co przypomina o tym, że ma pięćdziesiąt lat, to jest ta kierownica, ale to też mu nadaje klimatu. Ale tu nie wygląd jest najważniejszy, chociaż z zewnątrz wygląda oryginalnie, no to idzie jak zły. Nie idzie jak seria trzysta pięćdziesiąt jeden. Ma dwuipółcalowy wydech, e, headersy, e, ostrzejszy wałek, aluminiowe głowice, aluminiowy kolektor dolotowy, gaźnik Holeja. Także no jest, jest też trochę usztywniony. E, no muszę wam powiedzieć, że nie spodziewałem się, że small block może tak iść. Naprawdę przy takiej pogodzie, a mamy styczeń, e, każde najmniejsze dotknięcie e, gazu, no kończy się po prostu utratą trakcji, także trzeba mocno uważać. Myślę, że to może być jeden z najmocniejszych samochodów w ogóle e, z naszej kolekcji. Myślę, że może być nawet mocniejszy od Pawła Bulita. No ale to zobaczymy, jak już będzie lepsza pogoda, postawimy jeden obok drugiego i zobaczymy, e, który na jedną czwartą mili e, zrobi lepszy czas. No tymczasem muszę wam powiedzieć, że jestem mega podjarany tym samochodem. Nie, nie wiem, e, e, kto, kto będzie jego finalnym właścicielem, ale to musi być ktoś, komu nie zależy na oryginalnym toczeniu się, a na podnoszeniu emocji, bo ten samochód po prostu jest fabryką emocji. To, co on tu wyprawia, to jest mistrzostwo świata. No i ma kilka tych e, oryginalnych elementów, więc e, to jest taki fajny kompromis, bo wygląda oryginalnie, e, blok jest oryginalny, są zachowane też jego oryginalne głowice, także gdyby ktoś kiedyś chciał wracać do oryginału, to może, tylko po co? No ale no zrobił na mnie wrażenie ten samochód. Dobra, tymczasem e, toczę się do diamentowej ochrony lakieru.
I to by było na tyle dzisiaj. E, także na razie, cześć!